I teraz powiedz mi jedną rzecz.
Mhm.
Duży demo box, 15 wzorników różnych kolorów, fantazyjnych.
Mhm.
A przyznaj się, i tak 7 na 10 klientów co chcą? Dąb klasyczny, bez sęków, bez niczego, żeby broń Boże nie wyglądało inaczej niż standardowo.
Nie, taki elegancki mówią, wiesz? Wiesz co, myślę, że to jest trochę tak, że ci klienci, którzy chcą się poczuć bezpiecznie, oglądają sobie coś tam w internecie, wybierają te rzeczy sami. Widzi już jakieś wizualizacje i myślę, że to jest takie naturalne.
Tak, bo najwięcej realizacji jest tego typu podłogą.
Tak, ale jeżeli szuka pewnej indywidualności, to gdzie przychodzi?
Wiesz co, jest coś takiego, że faktycznie ten klient, który zobaczy w internecie, czuje się bezpiecznie, bo już to widział. Trochę naszą rolą jest pokazanie klientowi możliwości i to się wtedy nam przydaje. I jak mam takiego klienta, wiesz, który ma ten dryk ryzyka, chce coś nietuzinkowego, niesztampowego, wręcz bym powiedziała takiego, że ktoś wchodzi do niego do mieszkania czy do domu i mówi wow, nie widziałam czegoś takiego, to ja wiem, że tutaj to znajdę.
Mhm.